Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej porannej kawie. Moim Państwa gościem jest pan Paweł Wieciech. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry Państwu.
Pan Paweł Wieciech jest absolwentem Europeistyki Akademii Pedagogicznej w Krakowie. Jakby w pierwszym rzędzie to jest nauczycielem języka angielskiego w zespole szkół tutaj numer 1 w Bochni.
Numer 1.
Ponadto jest dziennikarzem akredytowanym przy Centrum Europejskim w Natolinie, tak się dokładnie to nazywa.
Tak, Natolin w Warszawie.
Tak jest, w Natolinie w Warszawie i tam regularnie uczestniczy w spotkaniach z różnymi ciekawymi, no i takimi wpływowymi ludźmi z Unii Europejskiej, z Parlamentu Europejskiego, w różnego rodzaju szkoleniach. Dziennikarze mają taką okazję, żeby edukować się w tym zakresie. Panie Pawle, dlaczego warto w najbliższą niedzielę iść do wyborów? Co w ten sposób no, pana zwolennicy idąc do tych wyborów mogą zamanifestować?
Po pierwsze, no, jako Unia Polityki Realnej, która no, prowadzi pewną politykę prawicową w tym kraju, my długo zastanawialiśmy się, czy w ogóle jest sens iść do tych wyborów, ponieważ generalnie jesteśmy przeciwni uczestnictwu Polski w tej całej instytucji, strukturze, która się nazywa Unia Europejska, ponieważ wychodzimy z założenia i fakty na to wskazują, że jest to dla nas niekorzystne.
Tak jest, bo jest pan w Unii Europejskiej.
To, że media i Platforma Obywatelska tak mocno podkreślają to i namawiają ludzi, żeby iść do wyborów, jest spowodowane tym, że w Parlamencie Europejskim bierze się pod uwagę pana Jerzego Buzka jako przyszłego kandydata, czy nawet przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Jego pozycja była mocna. Pan Buzek tam cieszy się dość wysokim poparciem.
Poparciem.
Jest znany w każdym razie w Parlamencie Europejskim. Natomiast ma mocnego przeciwnika, Włocha Mario Mauro, chyba tak się nazywa. I teraz frekwencja, jaka będzie w wyborach w Polsce, jakby przełoży się też na siłę tej kandydatury polskiej. No, pan Buzek jest kandydatem Platformy Obywatelskiej, więc Platforma Obywatelska
Zachęca do tego, żeby dojść do wyborów.
siłą rzeczy zachęca, żeby iść do wyboru, żeby ta frekwencja była jak najwyższa, żeby podbudować tą frekwencją kandydaturę pana Buzka. No, nie da się ukryć, że no, to byłoby dla niego no, dużą porażką, gdyby frekwencja w Polsce wynosiła 10, 13 czy 15%, bo jest to bardzo mało. W ten sposób no, Włosi mieliby mocny argument, że dlaczego
Argument, że Mario Mauro, a nie Jerzy Buzek.
tak, przewodniczącym Parlamentu Europejskiego ma być człowiek z kraju, w którym obywatele nie uczestniczą.
Człowiek z kraju, w którym obywatele nie uczestniczą tak w życiu Europy tak naprawdę, politycznym.
Tak. My w ogóle do Parlamentu Europejskiego odnosimy się bardzo sceptycznie, więc ja powiem tak, że ci z Państwa, którzy rzeczywiście wiedzą coś na temat Unii Europejskiej, wiedzą, jaka jest rola przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, znają się na polityce i wiedzą, na kogo oddają głos i kto co może w tym Parlamencie Europejskim zrobić, niech zagłosuje, bo oni zrobią to z pełną świadomością. Natomiast ci z Państwa, którzy na polityce się nie znają, nie interesują, tak, nie znają się na Parlamencie Europejskim, na Unii Europejskiej, bo to jest zagadnienie bardzo szerokie.
Nie interesują się, nie wiedzą.
Ja bym wcale nie zachęcał tych osób, żeby szły do wyborów, bo często te głosy są po prostu, no tak na chybił trafił.
Czyli mówiąc krótko, lepszy świadomy głos
Tak, lepszy jest świadomy głos niż głos taki, tak, bo ludzie owszem są przekonani, no, na portalach internetowych pokazywały się takie ulotki reklamowe, że zachęca, polski interes wymaga tego, żeby iść do wyborów.
w jakimkolwiek kierunku, tak? Iść do wyboru.
No i ludzie tym, no to tak ładnie, prawda, ich zachęca do tego, z obowiązku idą, ale często stawiają krzyżyk przy byle kim, tak żeby tylko ten obowiązek spełnić. Znaczy obowiązek, no ten przywilej, jaki mają. No i często wybierani są ludzie przypadkowi, co mamy, prawda, mamy tego dowody nieraz i tak, w życiu politycznym.
Jaki przywilej właśnie w życiu politycznym. Panie Pawle, jest pan przeciwnikiem też Unii Europejskiej, ale ta Unia Europejska już w tym momencie jest, Polska jest w tych strukturach. No i teraz decyduje się kwestia traktatu lizbońskiego, czyli prezydent ma tam parafować ostatecznie jeszcze ten dokument w Polsce. On mówi, że czeka na to, co zrobi Irlandia po raz drugi, mówiąc krótko, wypowiadając się w referendum. To też już budzi dyskusję, że się drugi raz organizuje referendum w jakiejkolwiek sprawie, czyli drugi raz się powtarza mechanizm demokratyczny tak naprawdę na życzenie. Dlaczego pan, <clears throat> bo wiem, że pan jest przeciwnikiem tego traktatu lizbońskiego, dlaczego jest pan przeciwnikiem?
Tak.
Co ten traktat, w czym nas ograniczy po prostu?
Czy ten traktat to jest zagadnienie bardzo szerokie, to jest kilkaset stron, to przecież jest temat na kilka godzin, ale tak naprawdę sprawą podstawową tam jest jeden punkt, który mówi, że Unia ma osobowość prawną. I to jest całe clue, całe sedno tego całego traktatu, bo niestety nie jest tak, jak przekazują opinie media, że Unia Europejska istnieje. Nie, ona nie istnieje. To jest na razie, prawnicy mają bardzo trudny orzech do zgryzienia, jak to zdefiniować.
A w tym momencie po traktacie zacznie istnieć.
Zacznie istnieć, już wyjaśnię, o co chodzi. Do tej pory Unia jest jak gdyby związkiem państw, które już oddały część swojej suwerenności na rzecz władzy Brukseli, tak, Komisji Europejskiej.
Tego większego organizmu, tak jest.
W Polsce około 80% prawa w polskim parlamencie to są dyrektywy Unii Europejskiej, które polski Sejm zatwierdza. To nie są nasze dyrektywy, nasze ustawy legislacyjne, nasza inicjatywa, tylko wszystko przychodzi z góry. Jakąś swobodę jeszcze suwerenności mamy i możemy decydować. Jeszcze o polityce zagranicznej, mamy jeszcze swoją walutę, możemy decydować o podatkach, choć nie we VAT-ie już to jest bardzo ograniczone. Natomiast Unia Europejska nie jest podmiotem prawa międzynarodowego.
Po traktacie lizbońskim
I ten punkt, jeżeli wszystkie kraje by to parafowały, uczyni, że ze Związku Państw jeszcze tak, uczyni podmiot prawa międzynarodowego i będzie miał osobowość prawną, co znaczy, że władza w Brukseli będzie mogła podpisywać umowy dwustronne między nimi państwami, wiążące.
uczyni podmiot prawa międzynarodowego, mający osobowość prawa dla wszystkich członków Unii Europejskiej.
Tak dla wszystkich członków Unii Europejskiej. I w tym momencie te narodowe państwa Unii Europejskiej tracą swoją suwerenność, stają się takimi jakby województwami w Unii Europejskiej, tak, superregionami.
Superregionami, tak.
Natomiast władza przychodzi w ręce komisarzy głównie i Rady Unii Europejskiej. Dla nas jest to sytuacja bardzo niekorzystna, bo wszystko rozbija się tam o sposób głosowania w Radzie Unii Europejskiej. Co prawda toczy się kampania do Parlamentu Europejskiego, ale Parlament Europejski, mimo że tam po tym traktacie lizbońskim będzie miał rozszerzone uprawnienia, rozszerzone kwestie współdecydowania razem z Komisją Europejską, to jednak nie jest głównym ośrodkiem władzy w Unii Europejskiej. Decydującym ośrodkiem są Komisje Europejskie, komisarze, którzy nie są wybierani w wyborach powszechnych oraz przedstawiciele państw, jak premierzy czy prezydenci, głowy państw, którzy spotykają się na szczytach Unii Europejskiej co jakiś czas i oni, reprezentując swoje państwa, ustalają jakby takie kluczowe zagadnienia co do polityki całej Unii. Tam wszystko rozbija się o głosowanie. I teraz, jeśli chodzi o traktat lizboński, wychodzimy na tym bardzo niekorzystnie.
Czyli
Chciałem przypomnieć tutaj,
to krótko pokrótce, bo będziemy powoli dobiegać końca, czyli
tak. O co chodzi? Przy traktacie nicejskim siła głosu polskiego w Radzie Unii Europejskiej różniła się tylko dwoma punktami między nami a Niemcami na przykład, czy Francją.
na przykład dużymi państwami.
Tak, to były tylko dwa punkty. My mieliśmy tam naprawdę mocną siłę głosu, dobierając sobie jakąś koalicję innych państw, mogliśmy tam dużo rzeczy przegłosować.
A obecnie po traktacie lizbońskim? Tak jest. A obecnie po ewentualnie
Obecnie, gdyby traktat nicejski wszedł w życie, nasza siła głosu spada o 50%, ponieważ głosy liczone są w zależności od liczby ludności. No więc jeżeli w Polsce jest 38 milionów ludzi, w Niemczech jest prawie 80, no to to jest prawie 50% różnicy.
Gdyby to weszło w życie, Polacy w Radzie Unii Europejskiej nie mają nic do powiedzenia. Dobranie sobie do koalicji tylu państw, żeby przegłosować same Niemcy, nie mówiąc już, jeżeli oni sobie dobiorą Francję jako koalicjanta, jest praktycznie niemożliwe. A tylko takie głosowania kwalifikowaną większością głosów, czyli ile państwo ma punktów procentowych w zależności od liczby ludności, są tam najczęściej głosowane.
Czyli ten sposób głosowania wszedłby po traktacie lizbońskim, tak?
Tak, tam są jeszcze inne, bo tam są jeszcze głosowania na przykład, gdzie każde państwo ma jeden głos, ale to się bardzo rzadko zdarza. Największa ilość przepisów i dyrektyw czy rozporządzeń jest głosowana kwalifikowaną większością.
To jest ta właśnie mniej słoneczna, że tak powiem, mniej jasna strona Unii Europejskiej.
Tak, to po prostu przestajemy być państwem suwerennym. Polska zrzeka się polityki zagranicznej na rzecz wspólnej polityki zagranicznej, którą ma prowadzić Unia Europejska, która naszym zdaniem jest kompletnie niemożliwa, bo to już...
Panie Pawle, powoli będziemy kończyć kawę, bo ten temat jest bardzo duży, ale widzą Państwo, to jest ta druga, mniej, że tak powiem, jasna <laughs> strona Księżyca, którą jest w tym naszej rozmowie Unia Europejska. Moim Państwa gościem w dzisiejszej porannej kawy był pan Paweł Wieciech, kandydat na europosła z partii Unia Polityki Realnej. Lista numer,
Lista numer 1, numer 6.
pozycja numer, lista numer 1, pozycja numer 6, Unia Polityki Realnej. Dziękuję Państwu.